Szanowni Państwo, przed Wami jest Stowarzyszenie Motocyklowe Żelazny Orzeł. Zostało założone w roku 2010 przez grupę przyjaciół. Działania rower oraz mieszkańców Skierniewic, oczywiście Urzędu Miasta oraz Fundacji Pomocy Społecznej Chodźmy Razem. A teraz prosimy motocyklistów o zjechanie tutaj z głównej drogi parady w rynku.
Jeszcze pod wielkim wrażeniem, dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, powitała Państwa Monika Dawidowicz. Ja nazywam się Mariusz Korpoliński i z dziką satysfakcją będziemy mieli zaszczyt ogarnąć słowem rozpoczęcie tego wyjątkowego wydarzenia w historii Skierniewic, jakim będzie bez wątpienia już po raz 34. edycja tego pięknego święta, Skierniewickiego Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw.
A ja dodam i wejdę w słowo, że Mariuszowi tak się podobało w tamtym roku u nas na święcie, że dlatego właśnie postanowił tutaj również dzisiaj, w ten weekend.
Zawsze z olbrzymią satysfakcją wracam do Skierniewic. Proszę Państwa, Skierniewickie Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw w tym roku wyjątkowo pięknie rozpoczyna się od środy. Piękna, słoneczna pogoda towarzyszyć nam będzie, mam nadzieję, przez najbliższe 2 dni i dwie noce. Parada jest nieodłącznym elementem Skierniewickich Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw. To triumfalna parada na czele z motocyklistami, o których już wspomniała Dominika. W tym roku, ale w tym święcie wyjątkowo
Ale to nie jest zachęta. Prosimy nie włączać motorów.
Witamy motocyklistów, witamy także wszystkich, którzy w tejże paradzie rozpoczynali ze Skierniewickie Święto Kwiatów, do orszatu dołączyli do naszych słychać nawet jak nikogo nie słychać motocyklistów.
Tak, słyszymy, podoba nam się, ale już na razie starczy.
Myślę, że panowie nie usłyszą tak za bardzo. Mam jak bardzo wrażenie, siedząc w pojazdach, ręka nasze słowa, ale świecącym przez są klaskać możliwości usłyszenia naszego modlitwy Proszę Państwa,
Tylko warzywa nie ma.
Motocykliści, szanowni Państwo, jak widzicie, rozpoczynamy tę paradę, a skład tejże parady tym razem jeszcze rzucim okiem dokładnie, aby Państwa nie oszukać, idą zaszczytne grono naszych reprezentantów. Proszę Państwa, obok reprezentacja wojewody Także, proszę Państwa, gości specjalnych.
Z miast partnerskich, których także serdecznie witamy.
Wielkie brawa poprosimy.
Ogrodnictwa. Mam nieodparte wrażenie, że widzę głowę miasta wraz z zaproszonymi przyjaciółmi.
Dokładnie.
Kłaniając się pod sam mikrofon, witamy Państwa bardzo serdecznie.
Grupa gości. To jest grupa gości specjalnych święta na czele z prezydentem Leszkiem Trębskim, przewodniczącym Rady Miasta Mariuszem Dziudą, pierwszą zastępczynią koordynatorem święta Beatą Jabłońską, wiceprezydentem Piotrem Łyżeniem, eurodeputowanym Wojciechem Olejniczakiem. Tutaj słońce troszeczkę świeci nam po oczach, więc przepraszam, jeżeli kogoś nie wymieniłam. Oczywiście posłowie na Sejm, przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego i delegacje miast partnerskich. I również o wielkie brawa dla nich poprosimy.
Witamy naszych przyjaciół z miast partnerskich, witamy przyjaciół z Francji, kłaniając się pod sam mikrofon, witamy wszystkich zaproszonych gości. Widzę także reprezentację z Węgier, z Rosji.
Mamy również przyjaciół z Châtelaillon-Plage. Odwiedzili nas w tym roku wyjątkowo licznie. Oficjalnej delegacji samorządu przewodniczą dwie panie, Katrin Sewal, wicemer oraz Marie Geneviève Kuta, dyrektor generalny merostwa.
Proszę zwrócić uwagę, każda osoba obecna w dniu dzisiejszym posiada przypięty do klapy ten kwiatek, symbol Skierniewickiego Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw. Naprawdę wyglądają Państwo z tymi kwiatkami uroczo. Proszę Państwa, odwiedzili nas w tym roku wyjątkowo licznie wspaniali zaproszeni goście, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Oficjalnej delegacji samorządu przewodniczyły dwie panie, o których już wspomniała Dominika, Catherine Seval, wicemer oraz Marie Geneviève Coutin, dyrektor generalna merostwa w słomkowych kapeluszach. Proszę zwrócić uwagę, tuż za delegacją, na czele której maszerował pan prezydent w słomkowych kapeluszach, 17-osobowa grupa turystów, która przez tydzień zwiedzała południową Polskę. Grupie tej przewodzą znani wielu skierniewiczanom państwo Marie, Françoise i Marc Baudin. Naszym francuskim przyjaciołom towarzyszą laureaci konkursu języka francuskiego, którzy w nagrodę przebywali na wakacjach w Châtelaillon-Plage. Witamy naszych gości, mała lekcja francuskiego. Bonjour, tak się mówi?
Z tego co mi wiadomo, tak, bonjour.
Bonjour. Człowiek niech się uczy języków całe życie, no. Proszę Państwa, jest okazja, aby powitać naszych gości, jak wspomniałem, nie tylko z Francji, ale także z Rosji, z Węgier, z licznych miejsc, właściwie można by rzec, mamy reprezentantów całej Europy. Bardzo silna reprezentacja naszych przyjaciół z Niemiec. Guten Tag.
Chyba tak. Po prostu
Witamy serdecznie wszystkich zgromadzonych turystów, którzy zaszczycili nas swoją obecnością, odwiedzają Skierniewice. Proszę zwrócić uwagę, z przodu Państwo może tego nie do końca widzicie. Wiele osób spotyka się tak na dobrą sprawę raz do roku. W triumfalnych uściskach gdzieś rzucają sobie się wzajemnie w ramiona nasi goście, którzy mają szansę spotkać się raz do roku właśnie podczas Skierniewickiego Święta Kwiatów. Nie machają dziewczyny przyrządami do machania. Dołączają do naszej ekipy Gości pana prezydenta, gości zagranicznych, gmina Maków. Pięknie dziewczęta na czele tego triumfalnego pochodu, a tuż za nimi wspaniała orkiestra. Na czele orkiestra dęta OSP Maków wraz z grupą Parada. Orkiestra działa od 1947 roku. Wiele sukcesów osiągnęła na szczeblu krajowym. Zaraz za orkiestrą widzą Państwo władze gminy Maków, na ich czele wójt gminy pan Jerzy Stankiewicz i przewodniczący Rady Gminy pan Dariusz Kułeta, tuż za nimi sportowa drużyna gminy, piłkarska drużyna Akademii Orlika, jedyna taka drużyna w powiecie i jedna z pięciu istniejących w województwie. W drużynie grają, uwaga, dziewczynki i chłopcy z rocznika 2002-2005 i piękne, cudowne czerwone balony w górę gdzieś się powędrowały na inauguracji naszego Skierniewickiego Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw.
Idą również dzieci ze wszystkiego i ja dodam, korowód zamyka platforma z dziećmi tej samej szkoły w przepięknych strojach ze sztuki.
Teatralne i trzeba przyznać olbrzymia dystynkcja i szarmu tych młodych osób.
Inwencja twórcza, postarali się, ale już
Jest witajcie! Powiat Skierniewicki. Witamy bardzo serdecznie kolejnych gości. Jeden z 21 powiatów ziemskich województwa łódzkiego. W barwnym korowodzie powiat reprezentują przedstawiciele władz powiatu ze starostą powiatu Danutą Kwiecińską. W korowodzie uczestniczy także delegacja zaprzyjaźnionego austriackiego powiatu Scheibbs oraz uczniowie i nauczyciele trzech szkół ponadgimnazjalnych prowadzonych przez powiat, a są to Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Bolimowie.
szybciutko dodam, że zespół szkół ponadgimnazjalnych w Bolimowie reprezentują uczniowie klas mundurowych Liceum Ogólnokształcącego. Uczniowie realizują innowacje programowo-organizacyjne, bezpieczeństwo i porządek publiczny oraz bezpieczeństwo pożarowe. Mamy również zespół szkół ponadgimnazjalnych w Głuchowie. Reprezentują go uczniowie w przeważającej części związane są z gastronomią. No i oczywiście zespół szkół ponadgimnazjalnych w Godzianowie reprezentują również uczniowie Liceum Ogólnokształcącego z klasami sportowo-obronnymi i technikum, w którym utworzono profil informatyczny oraz logistyczny.
Chciałoby się rzec za mundurem panny sznurem, ale proszę mi wierzyć, szanowni państwo, piękne panie także założyły mundury i widzę tutaj wyjątkowy uśmiech ze strony panów. A teraz, proszę państwa, Skierniewickie Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw nie mogłoby się odbyć bez kwiatowego pochodu. Jak państwo widzicie, piękne, wspaniałe kwiaty przygotowane przez młodzież, którą pragniemy bardzo gorąco powitać.
Szkoła podstawowa numer 1 i uwaga, będę czytać wierszyk. To jedynka już przed wami, stara szkoła z tradycjami. Stara wiekiem, duchem młoda, być jej uczniem to przygoda. I brawa oczywiście.
Witamy, dzień dobry, całą młodzież ze szkoły podstawowej numer 1, ale także młodzież ze szkoły podstawowej numer 4 w Skierniewicach, która dzierży w swej dłoni te piękne, żółte słoneczniki. To nie tylko małe słońca, które wnoszą w nasze życie radość, symbolizują również żar młodości, dziecięcą fantazję, której nie brakuje uczniom ze szkoły podstawowej numer 4. Piękne słoneczniki, dziękujemy Wam bardzo. Za tymi słonecznikami kolejne wspaniałe kwiaty.
Teraz szkoła podstawowa numer 2 w Skierniewicach, która osiągnęła naprawdę wiele. Posiada uzyskanych dwa...
Sobie wzięło do serca nazwę tegoż święta, które po raz 34 tutaj odbywa się w Skierniewicach. Ponownie, szanowni państwo, widzimy wspaniałe słoneczniki. To zespół szkół sportowych ogólnokształcących imienia Jana Pawła II reprezentują uczniowie klas drugiej szkoły podstawowej. Dzieci i młodzież tej szkoły w sporcie i w nauce mają tak wysokie wyniki jak te słoneczniki. Podnieście je do góry, moi drodzy. Zwróćcie uwagę, jak pięknie wyglądają. Brawa dla nich. Witamy bardzo gorąco utalentowaną młodzież. Kolejna reprezentacja to reprezentacja szkoły podstawowej numer 7.
Tuż za tęczowym logo siódemki idzie orszak makowej panienki wraz z pięknymi kwiatami w czerwieni, która już z dala wesoło się mieni. Ciepło wszystkich pozdrawiają i na świętowanie zapraszają.
Witamy, dzień dobry, droga młodzieży, Szkoła Podstawowa numer 7 i piękne czerwone maki, a już widzę zespół szkół integracyjnych imienia Marii Grzegorzewskiej w Skierniewicach, reprezentowany przez uczniów i wychowawców oraz panią dyrektor Zofię Żarkowską. Szkołę podstawową numer 9 reprezentują uczniowie klas piątych, zaś gimnazjum integracyjne uczniowie klas pierwszych. Witamy Was bardzo serdecznie. Dzień dobry. Piękne kwiaty. Dziękuję, że tak wspaniale przygotowaliście się do Skierniewickiego Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw.
A teraz Miejski Ośrodek Kultury Skierniewice i Miejska Orkiestra Dęta, która przy tymże ośrodku działa. Założycielem i jednocześnie kapelmistrzem orkiestry jest Szczepan Błaszczak. Obecnie orkiestra skupia 40 członków. Miejska Orkiestra Dęta.